Witam Was, moi kochani, w kolejnym odcinku vlogowym. Dziś pokażę Wam mój tryb dnia. Zapraszam. Jest godzina 8:30, jako że pan śpi do godziny 9, idziemy kupić bułeczki i coś na obiad. Jesteśmy już w Edece i dzisiaj kupujemy rzeczy na danie, które się nazywa currywurst. Dobra, zakupy zrobione, wracamy z powrotem i będziemy budzić pana, bo czas na śniadanie. Ale powiem Wam, że akurat dzisiaj pogoda dopisała. Fajnie jest ciepło, nie pada. A wczoraj tak lało, że szok. Dobra, to pan już się obudził i bierzemy się do pracy. Jesteśmy już po śniadaniu, więc teraz czas na ogarnięcie troszkę mieszkania, ewentualnie zobaczenie, czy coś nie trzeba wyprać, czy czegoś nie trzeba wyrzucić, czyli takie typowo domowe porządki, jakie robimy na co dzień u siebie. No, moi kochani, już ogarnięte, jest godzina 11:12. Obiad planuję zrobić na wpół do pierwszej pierwszą, więc mamy troszeczkę czasu, żeby odpocząć, odsapnąć. No i będziemy działać dalej. Dobra, kochani, czas na podsumowanie. Dzisiaj na obiad był currywurst z frytkami. Oczywiście po obiedzie była przerwa do godziny 16.
O godzinie 15:30, więc na tą przerwę postanowiłam obejrzeć sobie jakiś film. No i się zdarzyło tak, że sobie przysnęłam. O godzinie 16 była kawa z podopiecznym, w związku z tym miałam troszeczkę więcej czasu dzisiaj, żeby posiedzieć, popisać materiały różne. No i dzisiaj tak się trafiło, że dzisiaj przyszła pani ergoterapeutka, więc postanowiła z podopiecznym pójść na spacer, czyli problem spaceru został rozwiązany, bo od jakiegoś czasu pan nie był zbyt chętny na spacerowanie. No bo jest takim typem człowieka, który no niewiele robi. No i tak jak już wcześniej Wam mówiłam, lubi sobie posiedzieć czasem samemu i pomyśleć, powspominać stare czasy. No i co? No i poszłam jeszcze dzisiaj, byłam w sklepie, bo było zapotrzebowanie na pampersy, w związku z tym szybko poleciałam. No i okazało się, że w pobliżu jest siłownia i dlatego się na nią zapisałam, żeby troszeczkę czas minął. Zapisałam się na siłownię. Pierwsze wejście jest za darmo, więc czemu by nie skorzystać? No i oczywiście obok jest kręgielnia, na którą też prawdopodobnie będę miała ochotę zajść, żeby trochę wypełnić ten <laughs> czas wolny. No i tyle. Zjedliśmy kolację, no i teraz jest czas na takiego przedsennego odpoczynku. Pan chodzi spać o godzinie 22. I zazwyczaj idę z nim, żeby go położyć do łóżka, żeby powiedzieć mu dobranoc. I tyle. Tak wygląda mój właśnie dzień w pracy. Oczywiście te dni są różne, bo raz przyjdzie terapeutka od ergo, raz przyjdzie fizjoterapeutka, raz przyjdzie pani, która wykłada tabletki. Kto tam jeszcze przychodzi? Oczywiście nie może zabraknąć zaplanowanych terminów wizyt u specjalistów, u lekarzy.
Ale w tym nie biorę udziału, więc też tutaj jest chwila dla siebie. Ewentualnie jeżeli pan jedzie do lekarza przed obiadem na przykład, bo też były takie sytuacje, no to ja przygotowuję w międzyczasie obiad, a on jedzie sobie na wizytę razem ze swoją córką. I co? Tyle. Dziękuję, kochani, za uwagę. No i oczywiście zapraszam do następnego vloga. Jeżeli Wam się dzisiejszy vlog spodobał, zachęcam do dawania łapki w górę. Trzymajcie się ciepło i do następnego razu. Pa!